Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałem zaprezentować Wam pierścienie uszczelniające stosowane w systemach zmiennej fazy rozrządu. Jest to temat jak zwykle bardzo mało pogłębiony i bardzo mało znany w środowisku mechaników, a jednak wciąż bardzo ważny, jeżeli chodzi o pracę całego systemu. Dobrym przykładem zastosowania pierścieni uszczelniających w systemach zmiennej fazy rozrządu jest silnik Volkswagena 2.0 ALT. Tutaj dla przykładu pokazuję zawór sterujący stosowany właśnie w tym silniku. Zawór ten odpowiada za dostarczanie oleju do regulatora, który to właśnie steruje ustawieniem rozrządu. Volkswagen w tym silniku zastosował pierścienie wykonane z żeliwa czy stali. Takie rozwiązanie wydaje się być dobrym pomysłem z punktu widzenia obniżenia kosztów produkcji. Jednak powoduje pewne problemy ze współpracującą częścią. Metalowe pierścienie powodują wysokie tarcie na tulei centralnej wariatora. Wskutek tego tarcia powstaje duże zużycie, a na końcu rozszczelnienie układu. Takie rozszczelnienie oczywiście prowadzi do złego funkcjonowania całego systemu. Firma Mehenker znalazła rozwiązanie do tego problemu. Postanowiliśmy stworzyć pierścienie wykonane ze specjalnego samosmarującego tworzywa. Tworzywo to jest bardzo odporne na wysokie temperatury oraz posiada niski współczynnik tarcia, podobnie jak teflon. Jednak jest dużo mniej ścieralne od teflonu. Możecie spotkać na rynku wiele podobnych produktów właśnie wykonanych z teflonu, ale możecie się spodziewać, że nie przetrwają one zbyt długo. Pierścienie firmy Mehenker zdecydowanie są najbardziej trwałym produktem na rynku. Kolejnym przykładem zastosowania pierścieni uszczelniających jest silnik 3.2 VR6 Volkswagena. W przypadku tego silnika pierścienie założone są na wałek rozrządu. Jak widać, trzy pierścienie zamontowane na wałku rozrządu rozdzielają dwa kanały olejowe. Nazwijmy je A oraz B. Tak samo jak w przypadku silnika 2.0 ALT, uszkodzenie tych pierścieni może prowadzić do rozszczelnienia układu oraz problemu z funkcjonowaniem regulatorów. Co więcej, tak jak w przypadku silnika 2.0 ALT, tutaj również Volkswagen zastosował żeliwne pierścienie uszczelniające, które powodują zużycie współpracującego elementu. W tym przypadku jest to tak zwany rozdzielacz oleju.
Tutaj także zastosowaliśmy pierścienie o niższym współczynniku tarcia, który gwarantuje przedłużoną żywotność całego systemu. Od wielu lat nasze pierścienie używamy także podczas regeneracji regulatorów zmiennej fazy rozrządu prowadzonej przez naszą firmę. Z całą pewnością mogę potwierdzić, że jest to najlepszy produkt na rynku. O najwyższej wytrzymałości i najwyższej jakości, jaką możecie uzyskać. Jeżeli chcecie sami przekonać się o jakości naszych produktów, to zapraszam do zakupów na naszym sklepie mehenker.com oraz sklepie Allegro. Nasze części można również znaleźć w hurtowniach motoryzacyjnych Autopartner w całej Polsce. Mam nadzieję, że informacje pokazane w tym odcinku okazały się dla Was pomocne. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat systemu zmiennej fazy rozrządu, to zachęcam do śledzenia naszego kanału, ponieważ wkrótce pojawi się więcej filmów o tej tematyce. Do zobaczenia!